Bardzo lubię zaskakiwać mieszkańców, szczególnie że uważam, że niestety Zabrze w tej chwili nie rozwija się tak, jak powinno. Chciałam użyć innego określenia, ale powiedzmy nie rozwija się tak, jak powinno. Niestety ubolewam nad tym, ponieważ uważam, że największym potencjałem naszego miasta są jego mieszkańcy. Zabrze w tej chwili jest miastem niewykorzystanych szans, a ja lubię pokazywać, że można inaczej, można kontrowersyjnie, można pod prąd, również w czasie kampanii wyborczej. Właśnie dlatego nasza dzisiejsza inauguracja kampanii była transmitowana na żywo, tak żeby również ci mieszkańcy, którzy nie mogli być dzisiaj z nami, mieli okazję w niej uczestniczyć. Ale to nie wszystkie niespodzianki. Przecież przedstawiliśmy mieszkańcom również bardzo innowacyjny plakat wyborczy, który będzie nam towarzyszył przez całą kampanię, ale o niej najlepiej opowie Państwu człowiek, który jest liderem mojego teamu, który zajmuje się informatyką i który opowie więcej o tej nowoczesnej technologii, która tak naprawdę powoduje, jak nazwaliśmy to kolokwialnie, Agnieszka na jedno kliknięcie, to znaczy plakat, który przekierowuje od razu na stronę internetową, na której mieszkańcy będą mogli przeczytać nie tylko o mnie, ale również o programie wyborczym, a także o całej mojej drużynie.
Generalnie jest tak, że no, szefowa stawia przed nami wyzwania. To było wyzwanie duże, żeby opracować technologię, to znaczy wymyśleć technologię, która pozwoli na łatwiejszy kontakt z mieszkańcami, z naszymi wyborcami. No i wpadliśmy na to, żeby odwrócić to, co mamy na co dzień w telefonie, czyli technologię, która pozwala nam płacić telefonem, tak, po to, żeby telefon mógł odczytać dane zawarte na plakacie, dane zawarte na innych naszych materiałach.
Oprócz niezależności, która towarzyszy mi na co dzień, istotne są współprace. Udało się coś niezwykłego w ramach tych wielkich szyldów, o które pan redaktor pyta. Udało się zgromadzić nie tylko szyld Platformy Obywatelskiej czy Nowoczesnej, ale również Inicjatywy Obywatelskiej, również Zielonych, również P S L u, Stowarzyszenia Tak dla Polski, czyli samorządowców, co jest mi tak naprawdę bardzo bliskie, bo przez ostatnich pięć lat jako aktywna samorządowczyni bardzo mocno włączałam się w sprawy mieszkańców, ale przede wszystkim najbliższe mojemu sercu, czyli Stowarzyszenie Nowe Zabrze, które wspólnie ze mną przez ostatnich pięć lat stworzyło mnóstwo inicjatyw właśnie dla mieszkańców Zabrza.
Jest osobą znaną w, w, w Zabrzu. Poparliśmy Agnieszkę Rupniewską już pięć i pół roku temu. Wtedy, bar-, przepraszam, bardzo niewiele zabrakło, a, a, a już pięć i pół roku byłaby prezydentem naszego miasta. Szkoda, że tak się stało. Lidera nie zmieniamy. Zdecydowaliśmy się jako Platforma Obywatelska, podjęliśmy uchwałę, wierzymy w sukces, jest to osoba młoda. W Zabrzu, w Za-, w Zabrzu potrzebna jest pokoleniowa zmiana na stanowisku kandydata na prezydenta. Bardzo mocno ja w to wierzę i wierzymy, że Agnieszka Rupniewska będzie nowym prezydentem miasta.
Od pięciu i pół roku współpracuję razem z Agnieszką, która jest przewodniczącą klubu radnych.
W Zabrzu i przyznam, że wywiązywała się z tego bardzo merytorycznie. Bardzo ważne dla niej były sprawy ludzkie, sprawy organizacyjne, sprawy merytoryczno-prawne. Jest to osoba niezwykle przygotowana do pełnienia funkcji prezydenta Zabrza. I uważam, że będzie to nowy rozdział w Zabrzu, który będzie z wielką korzyścią dla osób, które pracują w Zabrzu, które mieszkają w Zabrzu, które chcą rozwijać się i zakładać rodziny.
Dziękuję za obejrzenie tego filmu. Subskrybuj nasz kanał, zostawiaj lajki, komentuj, byle pozytywnie i zapraszam Cię do obejrzenia kolejnego filmu.